W ogóle przestań panikować. Jesteś bez pracy równo pół godziny. Na pewno coś się znajdzie.
Tak, tylko gdzie, kiedy, w jaki sposób, no?
No nie wiem, masz przecież kolegów. Wystarczy, że im opowiesz, co się stało.
Nie, nie, ja nie będę opowiadał swoim kumplom, że jestem bezrobotny, nie. Ja już ich widzę, jak się nade mną użalają. Nie, nie życzę sobie, żeby moi kumple wiedzieli, że Karol Krawczyk wylądował na bruku. Zapamiętaj to sobie!
Jak sobie chcesz.
Karol, chodź.
Wylali mnie z roboty.
To fajnie, będziesz miał więcej czasu. Chodźmy, bo robi się późno.
Nie idę, nie jestem w nastroju!
Karol, Karolku, idź! Proszę cię, dobrze ci to zrobi.
Karol, no chodź, robi się ciemno. No, ty się jutro możesz wylegiwać do południa, ja muszę rano wstać, idę do roboty.
Idź sam, ja zostaję.
Karol, proszę cię, nie bądź dziecinny.
Dziecinny, no. Co ty z tego rozumiesz? Co ty wiesz, jak to jest, kiedy po dziewięciu latach ląduje się na bruku? Dziewięć lat! A jak sobie pomyślę o moim szefie? <laughs> Szef. Przecież to on mnie wylał. Ważny pan prezes zarządu Jan Józef Marczak. Siedzi sobie na tyłku w tym swoim gabinecie i nawet nie wie, że zmarnował mi życie. Chętnie bym mu wygarnął, co o nim myślę.
No to zadzwoń do niego.
Już lecę, no. W życiu się nie przedrę przez kordon jego wszystkich sekretarek.